Witam Was bardzo serdecznie w ostatniej już części maratonu z gry Ski Jumping 2024. Niedawno był dzień Lillehammer, a w dzisiejszym odcinku tak nam się ułożyły zawody, że mamy dzień Engelbergu. Także w dzisiejszym odcinku zaczynamy od Pucharu Świata Engelberg K125, a potem na tej samej skoczni Puchar Kontynentalny. Standardowo zapraszam nowe osoby do stawienia subika i zapraszam oczywiście do stawienia spamu łapeczek w górę, jeżeli chcecie w przyszłości też takie maratony. I zaczynamy ostatnią część maratonu. Stan konta 31 tysięcy, także ta kasa się fajnie tutaj zbiera. Niedługo może będziemy mogli iść na jakieś właśnie zakupy. Mam nadzieję, że tak się stanie. Może już w kolejnym odcinku, jeszcze w tym tego nie zrobię. Zobaczmy sobie animację tej skoczni oczywiście. W końcu jakaś ładna pogoda, bo nie lubię, jak tak cały czas pada ten śnieg, słabe warunki, słaba widoczność. No i miejmy nadzieję, że będzie też wiatr pod narty dzisiaj. Zobaczymy. Przyznać się w ogóle w komentarzach, kto oglądał konkurs Sapporo o 3 w nocy. Dajcie znać w komentarzach. No i właśnie zakończyliśmy tutaj animację tej skoczni. Raz sobie tylko zobaczymy, no bo 4 razy mamy konkursy na tej samej skoczni. No i dobra, zaczynamy. Mamy wiatr w plecy niestety. 97% wypchnięcia od belki. No oczywiście skok kwalifikacyjny to trzeba jakoś tam zaliczyć. Dla mnie można powiedzieć taki trening. Troszeczkę za wcześnie się wybiłem. Oj, troszeczkę nawet problemy w locie. Tutaj mam, co się stało, o Jezus. <laughs> Się przestraszyłem już pod koniec, to wyglądało, jakbym miał upaść normalnie. Dlaczego ja nie skorygowałem tego lotu pod koniec tego, to nie wiem, naprawdę nie wiem. 6 i 6 dodane za wiatr. Oczywiście kwalifikacje będziemy mieli zaliczone jak najbardziej. Na którym miejscu tylko? Na 24. Okej. To jest Puchar Świata, to nie są przelewki. Walczę tu o tą 20. I oczywiście, żeby zarobić jak najwięcej pieniążków, bo trzeba sobie kupować sprzęt. Trzeba wziąć trenera niedługo, bo naprawdę bardzo dużo tutaj tych wydatków jest. No i oczywiście diamenty też schodzą. O, właśnie o to chodzi, o to chodzi, o takie wyjście z progu. I piękny skok, bardzo ładnie kawałek za zieloną linię i to mi się podoba, drodzy widzowie. 122 metry, no wyciągnąłem z tego skoku ile mogłem, plus 4,3 za wiatr i to będzie, myślę, miejsce w 20. Myślę, że się uda. Jeszcze jeżeli będzie finałowy skok dobry, jest 19 miejsce. Może na 15, jest to także możliwe. Jest to możliwe, ale naprawdę bym musiał bardzo dobry skok tutaj oddać. Niestety znowu mamy wiatr w plecy, ale może to dobrze z jednej strony, bo może z wiatrem pod narty bym sobie nawet nie poradził, bo trzeba bardziej korygować tego zawodnika. No i finałowy skok, jak będzie z wybiciem, proszę państwa. Idealne, idealne, kurczę, walczymy o 15. Oj, troszeczkę tutaj problem w locie. Ej, co tak daleko przed tą zieloną linię? Musiałem mieć naprawdę słabe warunki chyba. 122 metry, dobra, obiniemy sobie tutaj powtóreczkę.
<laughs> 2 razy 122 metry. Teraz plus 5 i 3 za wiatr. No to kurczę. Dziwne, że tak słabo skoczyłem w sumie. 17 miejsce. No mogę być zadowolony. Ex aequo z Johannem Andre Forfangiem. Ładnie, ładnie. Jak na mnie, jak na ten etap kariery, to jak najbardziej może być. No i generalka, 22 miejsce. No i bierzemy sobie pierwszą nagrodę w dzisiejszym odcineczku, ale zaraz, bo tutaj właśnie wpadł poziom 18. Pójdziemy sobie w długość lotu, bo troszkę mało mamy. No i bierzemy pierwszą nagrodę. I nie wiem, zaczniemy sobie może od prawej strony dzisiaj. Co my tu mamy? Pieniążki, okej, jak tam z trenerami w ogóle wygląda? No tutaj będziemy mogli sobie wziąć od 90 hunterków nowego trenera, Iwana pana jakiegoś, ale go sobie nie weźmiemy chyba. Poczekamy sobie na tego pana z Finlandii, Linus Hakienen. <laughs> Nie wiem, jak to się wymawia, ale zobaczymy. Także chyba sobie na tego poczekamy. Okej. No i lecimy sobie z Engelbergiem K125. Cieszę się, że ten poziom już wpadł. Troszeczkę może tutaj się poprawią statystyki. No poprawiły się, no bo poszedłem tą gwiazdkę jedną. Oczywiście. No i liczymy na jakiś wiatr pod narty może tym razem. Dobrze by było. No i jak na zamówienie mamy wiatr pod narty. Także mam nadzieję, że jakieś rekordziki może tu dzisiaj pójdą, bo to jest Puchar Świata w końcu. Obyś ten wiatr pod narty utrzymał także w zawodach. Świetne wyjście z progu. Oj, tutaj problemy w locie, ale daje radę i proszę państwa, no to był prawie, prawie rekord. Lądowanie na dwie nogi niestety. Nie udało się wylądować telemarkiem przy tym skoku. 130,5 metra. No dobra, zobaczymy sobie jedną powtóreczkę, bo jeszcze sobie dzisiaj nie patrzyliśmy. No całkiem, całkiem ładny skok. Szkoda, że to lądowanie właśnie na dwie nogi. <clears throat> No ale cóż. Okej, lecimy, lecimy z pierwszą serią konkursu, tylko sobie zobaczymy, które miejsce dopiero 32. Także to lądowanie na dwie nogi zrobiło swoje. Jakie mamy warunki? Wiatr w plecy niestety, no to teraz nie będzie żadnego rekordu, ale może będzie po prostu ładny skok, taką mam nadzieję, 97% dotknięcia od belki i dawać mi tu dobre wybicie. Ty, ja dzisiaj mam dobrą formę, na to wychodzi, dobre wybicie cały czas, o, leć Bart. No i jest w okolicach zielonej linii, skok wylądowany telemarkiem. <clears throat> No ładnie, mogę być z tego zadowolony. Znowu 122 metry, coś mam dzisiaj farta do tych 122 metrów. Plus 6,5 punktu dodane za wiatr, także będzie dobre miejsce prawdopodobnie.
17, no całkiem ładnie, walczymy o 15, może się to uda. Może się to uda, może się to nie uda, ale wolałbym, żeby się <laughs> udało. Potrzebujemy 129,5 metra, aby objąć prowadzenie. Myślę, że jestem w stanie to zrobić. 99% pchnięcia od belki. Leciutki wiatr pod narty i wszystko teraz zależy od dobrego wybicia. Pach, o, jest nieźle. Troszeczkę mnie tutaj zachwiało od razu po wyjściu z progu, ale będzie jak najbardziej. Niezły skok, niezły skok. Mi się wydaje, że troszeczkę przed tą zieloną linię. Jak to wyglądało z wiatrem? 127 metrów. Mieliśmy delikatny wiatr pod narty, drugie miejsce. Ale to będzie bardzo dobry wynik, tak mi się wydaje. Czy będzie 15? 17 miejsce, no już coraz bliżej tej 15 jestem, potem dziesiątka. No a potem to już zwyciężamy. <laughs> I w generalce awansuję troszeczkę na 21 miejsce. I bierzemy sobie kolejną nagrodę w dzisiejszym odcineczku. I od prawej strony sobie lecimy, czyli teraz środek i warto było, diamenty są na środku. To mi się podoba. No i lecimy teraz z pucharem kontynentalnym. Tutaj to już walczymy oczywiście tylko o pierwsze miejsce, ewentualnie o podium, ale oczywiście raczej bym wolał te pierwsze miejsce. Normalnie podoba mi się ta skocznia nawet. Może dlatego, że cały czas mi wychodzi to wyjście z progu, ale nie wychodzi mi na przykład 100% pchnięcie od belki. Nie wiem, co jest ostatnimi czasy. No i proszę Państwa, kwalifikacje. Ciach, no i patrzcie, znowu dobre wyjście z progu. Powrót do formy mamy troszeczkę w dzisiejszym odcineczku. I mamy skok za zieloną linię, oczywiście mogę być zadowolony z tego skoku. Czy zobaczymy sobie powtóreczkę? No dobra, 121,5 metra to nie było jakieś znakomita odległość, ale możemy sobie jedną powtórkę zobaczyć. W międzyczasie jeszcze Wam przypomnę o łapeczkach w górę oczywiście, jeżeli chcecie więcej w przyszłości takich maratonów. Bo pierwszy raz chyba taki maraton sobie zrobiliśmy cały tydzień. Ski Jumping 2024. I pierwsze miejsce mamy. Nieduża przewaga, ale to tylko kwalifikacje. Teraz potrzebuję dobrego skoku. O, jaki wiatr pod narty. Możemy liczyć na bardzo daleki skok, oczywiście w okolice rekordu skoczni, ale ten rekord skoczni na pewno tutaj nie będzie zaliczony, bo to puchar kontynentalny. Dobre wyjście z progu, o, już od samego początku problemy, ale staram się tutaj jak najlepiej to ustabilizować. No i kurczę, krzywe lądowanie troszeczkę, ale ważne, że było telemarkiem. Ciekawe, co na to sędziowie powiedzą. A zobaczymy sobie powtóreczkę, kurczę. Nie mogę wytrzymać. No jestem ciekawy właśnie, co sędziowie powiedzą na to krzywe lądowanie, bo niby telemark był, ale ciach mnie tutaj tak na bok. I trochę zachwiane. 17,5, także sędziowie tutaj mi pojechali trochę po notach. Czyli to uwzględnione jest, ale Barty gry pierwsze miejsce ze sporą przewagą, drugie miejsce Paweł Wąsek.
Lecimy, teraz wiatr delikatny w plecy, ale myślę, że to będzie czysta formalność, żeby tutaj zdobyć pierwsze miejsce. Mam nadzieję, że cały sezon ta koszulka lidera już będzie. I piękne wybicie, troszeczkę krzywo, niesymetrycznie, ale patrzcie, gdzie ta zielona linia. <laughs> I w ostatniej chwili wylądowałem. No kurczę, muszę sobie chyba zobaczyć powtórkę, bo to był naprawdę ładny skok, ale spójrzcie, co się stało po wyjściu z progu. Myk. <laughs> No troszkę mnie przekrzywiło. Ale patrzcie, gdzie ta zielona linia i jak daleko ja ją przeleciałem. No naprawdę bardzo ładny skok. Niby tutaj poziom zmniejszony, a już zaczynam wszystko wygrywać. I mamy jeszcze oczywiście podium, Barty Gry, Paweł Wąsek, Pius Paszkę. O, kibice się tam cieszą. I generalka. Trzech Polaków cały czas na trzech pierwszych miejscach. I kolejna nagroda w tym odcinku. O, jaka dobra pula. No i czy się uda 12 diamentów wylosować po kolei, to po kolei? I nie, pieniążki. Ale już prawie mamy 40 tysięcy, także będzie kasy na zakupy. No i lecimy z ostatnim konkursem w Engelbergu K125. I oczywiście liczymy tutaj na wygraną i na dalekie skoki i na wiatr pod narty też tutaj liczę oczywiście. Bo bez wiatru pod narty, o, jest wiatr pod narty, także liczymy na dobry skok w kwalifikacjach. Dlaczego ja nie mogę na 100% trafić tutaj? Też możecie napisać w komentarzach, jak wam się udaje. Czy często wam się udaje w 100% trafić, czy właśnie też macie problemy troszeczkę czasem jak ja? Napiszcie w komentarzach, a tymczasem mamy świetny skok w kwalifikacjach. No ja nie wytrzymam, chyba będę musiał powtórkę znowu zobaczyć. 129 metrów, bardzo ładny skok i nie było problemów po wyjściu z progu, stabilnie w locie, no naprawdę ten skok był, no niewzorowy, ale naprawdę bardzo, bardzo ładny. I mamy 129 metrów, oczywiście to jest gwarantowane pierwsze miejsce z przewagą 8,2 punktu. A teraz lecimy z pierwszą serią, czy wiatr się utrzyma? No, jest pod narty oczywiście, ale lżejszy. O, słabo się odepchnąłem od belki, ale może to nadrobimy wybiciem. No byłoby kiepsko, gdy o nie, no chociaż 15 cm za późno nie jest źle, drodzy widzowie, będzie w okolicach zielonej linii. O, się przestraszyłem, że tego nie wyląduję znowu. O, w ostatniej chwili, naprawdę. <laughs> 123,5 metra, tutaj sobie już powtórki nie będziemy patrzeć, bo wiocha. Drugie miejsce, strata dwóch ponad punktów. No, to będzie walka teraz o pierwsze miejsce z Pawłem Wąskiem.
Poczekajcie. Jakby to teraz zrobić? No tak, ja skaczę i po mnie Paweł Wąsek, także Pawła Wąska sobie zobaczymy skok. Mamy wiatr pod narty i to jest rywalizacja o pierwsze miejsce. Polska rywalizacja o pierwsze miejsce. No jestem ciekaw, co tu się wydarzy. Czy będzie dobre wyjście z progu? Jest idealne wyjście z progu. No proszę państwa, Paweł Wąsek naprawdę będzie miał spore problemy, żeby tu ze mną wygrać. No i dzisiaj mamy jakiś dzień powtórek. Muszę sobie znowu powtórkę zobaczyć i oprócz tego jeszcze sobie zobaczymy Pawła Wąska. Także też możecie pisać w komentarzach, czy chcecie, żebym czasem patrzył te powtórki mniej, więcej, czy może innych zawodników. Komentarze czytam, raczej większość, także zawsze jakieś serduszko przypnę. No i zobaczmy skok jeszcze Pawła Wąska. Jeżeli przekroczy zieloną linię wygenerowaną przez komputer, no to przegram, ale ta zielona linia będzie prawdopodobnie bardzo daleko. Zobaczmy. No jak to będzie wyglądać w przypadku bota. I jest troszeczkę przed zieloną linią, ale także bardzo ładny skok. Miał przewagę z pierwszej serii. 124 metry Pawła Wąska. Minus 4,8 za wiatr i drugie miejsce. Także wygrywamy te zawody, ale tu była rywalizacja, proszę państwa. No i coraz większa przewaga w Pucharze Kontynentalnym. Jak tak dalej pójdzie, to być może będziemy sobie mogli jakoś tam puchary pomijać. Jeszcze troszeczkę tej przewagi zdobędę więcej. Bierzemy sobie ostatnią nagrodę w dzisiejszym odcineczku i znowu dobra pula. Nie wiem, teraz losowo, co mi się kliknie, to się weźmie. Z zamkniętymi oczami to robiłem. Środkowa, 7 diamentów. Także jestem zadowolony. No i proszę państwa, dobiega końca nasz wspaniały 7-odcinkowy maraton ze Ski Jumping 2024. Co ja tu jeszcze mogę zobaczyć pod koniec odcinka? Mogę zobaczyć sobie, jak to wygląda ogólnie w wynikach. 21 miejsce Puchar Świata, Puchar Kontynentalny, duża przewaga. I co w kolejnym odcinku, drodzy widzowie? W kolejnym odcinku mamy turniej czterech skoczni po raz drugi już w tym roku. Oberstdorf K120, Garmisch-Partenkirchen K125, Innsbruck K120, Bischofshofen K125. Także w kolejnym odcinku będzie się działo. I czy jakieś może zakupy sobie zrobimy, bo ja już zapominam cały czas, ile to wszystko kosztuje. Myślę, że narty bym sobie chciał jakieś zmienić. Już nam w sumie... Ja nie wiem, czy na najlepsze nie zbierać, bo kurczę, 190 diamentów, 80 hantelków niedługo uzbieramy. Naprawdę nie wiem, czy na najlepsze sobie zbierać. Możecie też mi poradzić w komentarzach, czy właśnie zbierać najlepsze, czy zmieniać to w trakcie. Kombinezon najlepszy.
No, też 80 diamentów. Ale chyba będę kupował sobie jakieś tańsze, bo i tak ta kariera jeszcze będzie trwać dość długo, myślę. Dobra, drodzy widzowie, jeszcze raz przypominam nowym osobom o zostawieniu subika i przypominam wszystkich o zostawieniu łapeczki w górę. Oczywiście liczę na tych łapeczek więcej, jeżeli byście chcieli takie maratony w przyszłości, też może z innych gier. Także zapraszam tutaj łapeczki w górę i do zostawienia komentarza także. Elo, elo.